Jak policzył wszystkie ciosy zadane w klatkę piersiową, w głowę, w szyję, policzył, że tych ciosów było dokładnie 48. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. No, ta historia jest pewnie mniej znana. Ta historia wydarzyła się w ogóle w Komornikach. Komorniki to taka wieś niewielka, niedaleko Środy Śląskiej. I to jest historia z 2014 roku, dokładnie zaczęła się 17 listopada. Tam w Komornikach mieszkała Dominika. Dominika chodziła do zespołu szkół numer 1 właśnie w Środzie Śląskiej. Taka ambitna bardzo dziewczyna. Była w klasie maturalnej, też myślała o tym, żeby zdawać maturę rozszerzoną z języka angielskiego i ona z tych Komornik dojeżdżała do Środy Śląskiej właśnie na te lekcje 2 razy w tygodniu. I tak było 17 listopada. Wybrała się na kolejne lekcje z języka angielskiego. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka.
Kiedyś ważyłem ponad 100 kg i zawsze chciałem zrzucić. Nie chodziło o sylwetkę, ale o lepsze samopoczucie, dlatego szukałem dla siebie diety, która pomogłaby mi jeść normalnie i nie głodzić się na siłę. I z pomocą przychodzi sponsor dzisiejszego odcinka, firma Pomelo. Ja wybrałem sobie dietę, która liczy 2,5 tysiąca kalorii i okazuje się, że wcale nie musi to być jedzenie jałowe, bez smaku. Pełny zestaw całej diety, a więc śniadania, obiady, kolacje, dodatkowo szejki mleczne, które na pewno świetnie sprawdzą się na przykład na śniadanie, bo są to szejki białkowe, a więc jeśli, nie wiem, trenujecie po porannym treningu, jest to rzecz wręcz rewelacyjna, która da Wam energię na cały dzień. Pomelo to catering, który dowozi diety do nawet 3000 miejsc, 150 tysięcy zadowolonych klientów i 15 pełnych diet, które możecie dopasować pod siebie. Ja wziąłem 2,5 tysiąca kalorii, ale możecie wziąć mniej. Polecamy, klikajcie w link w opisie pod filmem i pochwalcie się, które wasze danie jest ulubione. Pozdrawiamy.
No, wieś Komorniki raczej mała wieś, ale tam jest taka specjalna strefa ekonomiczna, jest sporo różnego rodzaju firm, również i firmy zagraniczne, w sumie kilkanaście firm, więc no, jak widać z tego w rzeczywistości ludzi, którzy tam są, mieszkają, jest dużo więcej. To też jest ważne w tej sprawie, bo to obrazuje, że skala tego wszystkiego no, była po prostu dużo większa. Dominika mieszkała w Komornikach wspólnie ze swoimi rodzicami, z babcią, także z młodszym bratem. Chodziła właśnie do klasy maturalnej, do technikum ekonomicznego. Miała zdawać maturę. Też myślała o tym, że jak zda maturę, to pójdzie na studia do Wrocławia. Chciała zostać po prostu nauczycielką i takie miała marzenie, jak to dziewczyna, która dopiero wchodzi w życie.
Mama Dominiki, pani Wioletta, mówiła zawsze o córce, że jest z niej bardzo dumna. No faktycznie przede wszystkim dobrze się uczyła, w domu była taka pomocna, lubiana, śmiejąca się dziewczyna, mnóstwo przyjaciółek, przyjaciół, kolegów, znajomych. No wszędzie jej w zasadzie było pełno, więc no, wszyscy ją po prostu lubili. No, sama Dominika, oczywiście w tym roku 2014 dla niej najważniejsza była matura, bo to było takie trochę okno na świat, no ale miała też swoje pasje. Taką pasją była Japonia, w ogóle wszystko, co związane z Japonią ją fascynowało, marzyła o tym, że jak będzie miała trochę pieniędzy, to oczywiście do Japonii pojedzie, ale wtedy zbierała jakieś plakaty, jakieś rysunki, też ona sama rysowała, malowała, no ale związane właśnie z Japonią. To było jej takie marzenie, ale też chyba pod wpływem tego wszystkiego zrobiła sobie na nadgarstku taki tatuaż w stylu japońskim. Co on dokładnie oznaczał, tego nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle ktoś wiedział, być może to była jej tajemnica. No, w każdym razie na nadgarstku miała właśnie taki wytatuowany mały tatuaż, coś, no, nazwijmy to w języku japońskim. No tego feralnego 17 listopada to był dla Dominiki z jednej strony bardzo taki ciekawy, atrakcyjny dzień. Tego dnia jej klasa pojechała na wycieczkę do Wrocławia. Do popołudnia zwiedzali Wrocław. No, wrażenia, cieszyła się z tego wszystkiego. No ale po południu musiała też wrócić, bo po południu miała właśnie te zajęcia z języka angielskiego. Z Komornik do Środy Śląskiej nie jest daleko, to są zaledwie jakieś 2 kilometry. No ale tego dnia jeszcze tak się złożyło, że ich sąsiad akurat jechał do Środy Śląskiej i powiedział Dominice, że ją po prostu podwiezie. I tak się stało, ona poszła na te zajęcia, miała je od godziny 16:30 do 19:00, ale tego dnia gdzieś mniej więcej jest 18:30, czyli pół godziny przed końcem zajęć, ona mówi do wykładowcy, że prosi, żeby ją puścił, bo źle się czuje. I tak się rzeczywiście stało. No teoretycznie ona źle się poczuła, wyszła pół godziny wcześniej niż zwykle, czyli pół godziny jeszcze było do godziny 19.
No ale Dominika do domu nie dotarła. Była godzina 20, parę minut po godzinie 20. Nie dzwoniła, nie dała znaku życia. Oczywiście rodzice zaczęli się niepokoić, co się stało. Wsiedli w samochód, pojechali do Środy Śląskiej, do tej szkoły, no ale szkoła była już zamknięta. Wtedy pojechali do jej najlepszej koleżanki. No, koleżanka powiedziała tylko tyle, że wie, że Dominika była na zajęciach, że wyszła pół godziny wcześniej, no ale co się stało, nie ma zielonego pojęcia. Rodzice wrócili, zaczęli trochę czekać, ale też jej szukać. Powiadomili sąsiadów, rodzinę. Zrobiło się takie trochę pospolite ruszenie, wszyscy zaczęli jej szukać, jak to w tego typu miejscowościach, gdzie te informacje się bardzo szybko rozchodzą. No ale niestety nie natrafili na żaden ślad. Rano ojciec postanowił powiadomić policję, pojechał na posterunek, no tam zgłosił o wszystkim. No kiedy wracał samochodem, to też zobaczył, bo to jest trasa 94, to jest ta trasa, która wiedzie właśnie z Komornik do Środy Śląskiej. Zobaczył, że przy drodze stoi taki parawan, taki jak to zwykle policja rozstawia, jak stała się tragedia na drodze. No, nawet wysiadł z samochodu, podszedł, żeby zobaczyć, no ale policjanci nie dopuścili go. On nie wnikał, odszedł. Być może z jednej strony dlatego, że jakby nie dopuszczał do siebie myśli, że z córką mogło stać się coś złego, a po drugie, no taki parawan, droga, no wszystko wskazywało na to, że był to nieszczęśliwy wypadek. I wrócił do domu, no i znowu zaczęli czekać, szukać Dominiki, czekać na jakiś ślad. No a policja zaczęła sprawdzać, co się dzieje i gdzie Dominika się po prostu podziała. Policja postanowiła sprawdzić, czy przeszukać tę drogę 94 na tym odcinku ze Środy Śląskiej do Komornik. Zwykle było tak, że Dominika wracała albo samochodem z przyjaciółką, albo jakimś tam busem. W zasadzie nigdy nie chodziła na piechotę. Natomiast tego dnia postanowiła wrócić rzeczywiście na piechotę. Być może dlatego, że źle się czuła, chciała się przewietrzyć. Faktem jest to, że Dominikę rejestruje kamera na stacji benzynowej. Widać, jak dziewczyna idzie w stronę Komornik. Ma do przejścia jeszcze jakieś kilkaset metrów.
Idzie spokojnie, ma torebkę zarzuconą na ramię, idzie spokojnie, nic złego się w zasadzie nie dzieje. No i widać, że ona po prostu idzie tą drogą. Zresztą to, że Dominika idzie tą trasą, no to potwierdziła też jej koleżanka, bo Dominika idąc cały czas wysyła do niej SMS-y. To jest godzina po 20 dobrze, listopad, więc o tej godzinie jest już ciemno. Być może się też po prostu bała, było jej raźniej, kiedy wysyłała te SMS-y do koleżanki, a koleżanka jej odpowiadała. Policja przegląda zapisy z monitoringu. Rodzice się oczywiście zastanawiają, co się mogło stać. Różne teorie, różne wersje. No, wiedzą o tym, że ona ma świetny z nimi kontakt, że mama jest taką jej przyjaciółką, powiernicą, że wszystko o niej wie. No ale ona ma 19 lat, różnego rodzaju przypuszczenia, że być może ma jakąś miłość, o której nie chciała powiedzieć. Mama wykluczała, stwierdzając, że to po prostu niemożliwe, że na pewno córka by jej powiedziała. No, cały czas tutaj wszyscy zastanawiają się, co się mogło stać. To się dzieje wszystko mniej więcej w tym samym czasie. No, bo rodzice znowu jadą na ten komisariat. Pani Wioletta, mama Dominiki, źle się poczuła. Trzeba było wezwać ratowników, oni przyjechali. No, tak rozmawiają jak po prostu ludzie. Ona im mówi, co się stało, a jeden z ratowników mówi jej, wie pani, ale myśmy mieli dzisiaj zgłoszenie dotyczące właśnie takich zwłok młodej dziewczyny, która na nadgarstku ma jakiś taki tatuaż japoński, jakiś japoński napis. No, oczywiście to był szok dla rodziców. Oni w ten sposób, no już wiedzieli, że to czuli, że to są zwłoki jej córki. Nie mogło być takiego zbiegu okoliczności przypadkowego, że ktoś inny też z takim japońskim tatuażem na nadgarstku. Czuli, że to rzeczywiście jest ich córka i faktycznie policja po pewnym czasie potwierdziła, że ich córka nie żyje. W tym miejscu, na tej trasie krajowej 94 z Komornik do Środy Śląskiej, wzdłuż drogi ciągnie się taki rów. Ten rów jest głęboki, ma około 3 metrów. Pewien mieszkaniec Komornik po prostu następnego dnia rano wcześnie wracał do domu i nagle widzi, że w tym rowie coś leży. No, potem zorientował się szybko, że to są po prostu ludzkie zwłoki. Wezwał policję. Policjanci przyjechali, rozpoczęły się oględziny. Zwłoki młodej dziewczyny.
Wyglądało na to, mogło tak wyglądać w pierwszej chwili, że to był wypadek, że jakiś kierowca potrącił po prostu dziewczynę, samochodem uciekł, a ona wpadła do rowu. No ale okazało się, że praktycznie ciało jest nagie, że dziewczyna ma na sobie jedynie biustonosz i jakąś apaszkę. No stąd oczywiście wniosek, że to nie był wypadek drogowy, że tu musiał nastąpić jakiś atak, zabójstwo. No zaczęto robić oględziny, rzeczywiście to się potwierdziło. Natomiast no, istotna rzecz, policjanci w czasie tych oględzin tutaj przyjęli taką wersję, że to był atak na tle seksualnym i w czasie oględzin na ciele Dominiki znaleziono ślad biologiczny. Oczywiście domyślacie się jaki i to w tej sprawie no, było istotne, ponieważ był to ślad zabójcy, a więc no, trzeba było go teraz po prostu złapać. No, ciało dziewczyny zostało przewiezione do zakładu medycyny sądowej na sekcję zwłok. No, lekarz stwierdził, że to był atak jakiegoś wręcz szaleńca, że dziewczynie, jak policzył wszystkie ciosy zadane w klatkę piersiową, w głowę, w szyję, policzył, że tych ciosów było dokładnie 48, więc widać było z tego, że ktoś no, zabijał, czy chciał zabić, mieć taką pewność ponad 100-procentową, że na pewno zabił, że to był atak jakiegoś szaleńca, do tego zboczeńca, no bo przecież rozebrał dziewczynę. No, z drugiej strony jednak dziewczyna nie była zgwałcona. No, to też był jakiś ślad, dlaczego do tego nie doszło. Natomiast no, tutaj policjanci mieli do czynienia z bezwzględnym zabójcą, z człowiekiem, który grasuje po okolicy. Możecie sobie wyobrazić, co działo się w okolicy. Dziewczyna, młoda, 19-letnia, została zamordowana w taki okrutny sposób w małej miejscowości, w której w zasadzie no, nic się nie działo do tej pory. Tam życie normalnie się toczyło bez jakichś większych wydarzeń, a tu nagle dziewczyna, maturzystka, zostaje zamordowana i to jeszcze w taki sposób. No, strach, panika, dziewczyny, kobiety, wszystkie bały się wychodzić, bo przecież nie było wiadomo, gdzie ten bandyta, zabójca po prostu jest. No, wszystko było możliwe.
Pierwszy ślad jakiś taki pojawia się 2 dni później, 19 listopada. Najpierw ktoś przypadkowo znajduje telefon Dominiki. Ten telefon leży na terenie ogródków działkowych. A potem jeszcze tego samego dnia ktoś inny znalazł jej torebkę, która leżała blisko sklepu w Środzie Śląskiej. No, oczywiście to było jakieś przypuszczenie, ogródki działkowe, sklep, to być może jest ktoś, kto prowadzi właśnie taki tryb życia, na przykład bezdomny, albo człowiek, który pojawia się w tego rodzaju miejscach, popija jakiś alkohol, bywa z kolegami. No w każdym razie człowiek, który nie pracuje na co dzień, pochodzi, <laughs> powiedziałbym, z takich dołów społecznych i trzeba szukać wśród właśnie tego typu ludzi. Ale niezależnie od tego, jak wam mówiłem, to strefa ekonomiczna, mnóstwo pracowników, też policjanci zaczynają szukać w tym kierunku, aby prześwietlić tych, którzy tam pracują. No to trzeba zweryfikować, sprawdzić wszystkich, którzy tam są, wytypować, bo przecież tam też byli ludzie, którzy byli podejrzani o różnego rodzaju przestępstwa. No to miejsce to mogło wskazywać na to, że to jest trochę taki jakiś kloszard, trochę taki włóczęga, trochę taki pijaczek. No trzeba szukać w tych środowiskach. I tutaj policjanci ze Środy Śląskiej zostali uczuleni na to, żeby szukać w tego typu środowiskach i faktycznie podjechali pod sklep, tam stała grupa jakichś mężczyzn. I oni, no, jak to zwykle przyzwyczajeni do tego, że policja ich legitymuje, coś od nich chce, no bo to jest naturalne. Wśród nich też był człowiek, który był zatrzymywany, legitymowany wielokrotnie, ale on się tego wieczoru jakby zdenerwował, jakby chciał odejść, uciec. No, zaczął się zachowywać jakoś tak dziwnie, jak na status społeczny, nazwijmy to, w jakim od dłuższego czasu był. No tutaj trochę ten zadziałał nos policyjny. Policjanci z patrolówki stwierdzili, że coś jest z nim nie tak. Wzięli go do radiowozu, zawieźli na komisariat i przekazali policjantom z dochodzeniówki. No, policjanci z patrolówki zabrali go na komisariat też z jeszcze jednego powodu. Otóż dochodzeniówka, prowadząc sprawę, śledztwo dotyczące Dominiki, przeglądała zapisy z innych kamer i wtedy też zauważyli, że drogą jakiś czas po przejściu Dominiki, ale w sumie to był niewielki czas, w tym samym kierunku szedł jakiś, jak go nazwano, dziwny mężczyzna. W zasadzie można było wyłowić tylko taki niewielki jego rysopis, ponieważ on miał kaptur założony na głowę.
To, że szedł w tym samym czasie, to oczywiście było jeszcze niewiele, no ale mógł coś widzieć, mógł też to być zabójca. Dlatego też zrobiono portret pamięciowy tego człowieka, który szedł w tym samym czasie za Dominiką. I ten, który został zatrzymany, to niejaki Zbigniew R., 45-latek, dlatego też policjanci go zatrzymali. A sam Zbigniew R. to po prostu człowiek, który mieszkał w mieszkaniu komunalnym. Kiedyś pracował, ale miał rentę, ta w sumie renta niewielka, dlatego też on po prostu jeździł z takim wózkiem, zbierał różnego rodzaju surowce wtórne, dostarczał je, sprzedawał, no dorabiał w ten sposób. No ale też kiedyś miał żonę, to mu się wszystko rozpadło, popadł w kłopoty finansowe, no i też psychiczne, leczył się psychiatrycznie. Jak brał lekarstwa, no to powiedzmy wszystko było w miarę dobrze, a jak nie brał, no to było źle. Też sąsiedzi wiedzieli o tym wszystkim, ale że im pomagał w jakiś sposób, uważali go za takiego nieszkodliwego po prostu trochę wariata, ale na dobrą sprawę mieli o nim dobre zdanie. No jak pamiętacie, w czasie oględzin policjanci zabezpieczyli ślad biologiczny, szybko przebadali Zbigniewa. No i okazało się, że to był on, że to był jego ślad biologiczny. No, zaczęło się przesłuchanie, policjanci już wiedzieli, że to jest on. On zresztą bardzo szybko się przyznał, powiedział, że rzeczywiście zabił Dominikę, że tego dnia, więc 17 listopada był w domu. Miał jakieś niepowodzenia, trudno powiedzieć, jakiego rodzaju były to niepowodzenia, bo on nie powiedział. No ale coś go naszło, w którymś momencie stwierdził, że musi zgwałcić kobietę. Wyszedł po prostu do miasta, wsadził jeszcze nóż do kieszeni, było mu wszystko jedno, jaka to będzie kobieta, w jakim wieku. Wszedł najpierw właśnie tą trasą, zobaczył, że jakiś biegacz go wyminął, potem zobaczył, że przed nim idzie właśnie Dominika, doszedł do niej, rzucił się na nią, stoczyli się do rowu. Dominika zaczęła walczyć, zaczęła się bronić, no i on wtedy wyciągnął nóż i zaczął zadawać ciosy. Jak pamiętacie, tych ciosów było aż 48.
Zabijał, działał w jakimś takim amoku wściekłości. Już chyba sam niewiele z tego wszystkiego pamiętał. Potem ją rozebrał i to mu wystarczyło, jak się to określa. Został zaspokojony seksualnie, dlatego też Dominiki nie zgwałcił. Potem wstał, jak gdyby nigdy nic, poszedł, najpierw poszedł do kolegi. Kolega mu wgrał jeszcze do telefonu parę takich brutalnych filmów pornograficznych, a potem jeszcze wrócił z powrotem w to samo miejsce, wszedł do tego rowu, zabrał rzeczy Dominiki, zabrał jej torebkę, potem wyszedł na ogródkach działkowych, to wszystko przeszukał, wyrzucił telefon, wyrzucił część rzeczy, potem resztę rzeczy wyrzucił do konteneru. I tak się to wszystko dla niego zakończyło. Jak powiedział, zrobił to dlatego, że się po prostu tego dnia źle czuł. Zabójca Zbigniew R. oczywiście był badany psychiatrycznie. Lekarze stwierdzili, że nie jest chory psychicznie, że miał pełną świadomość tego, co robi, pomimo tego, że wcześniej się leczył psychiatrycznie. Został skazany na karę dożywocia z możliwością wcześniejszego tutaj starania się o zwolnienie po 35 latach. No ale takiej możliwości nie będzie miał. Lekarze bowiem stwierdzili, że to jest człowiek niebezpieczny, że nawet teoretycznie, jeżeli wyszedłby po 35 latach, to jest na tyle groźny, że znowu by kogoś zabił. W związku z tym, nawet jeżeli wyjdzie, trafi do tego ośrodka dla bestii. Pamiętacie, robiliśmy także odcinek o tym. No i ważne jest to, że on nigdy nie powróci po to, żeby znowu kogoś zabić. No, my też często wracamy do takich historii, które są gdzieś mniej znane, wydarzyły się lokalnie, ale to jest ważne, to jest ważna pamięć, myślę o tych ofiarach. Często to są właśnie takie młode dziewczyny, maturzystka, tak jak w tym wypadku, życie dopiero przed nią, ważne dla pamięci o nich, ważne dla rodzin, ważne też dla tych małych miejscowości, bo przecież ta historia wciąż jakby żyje wśród ludzi. Na pewno będziemy jeszcze o tego typu rzeczach mówić. Oby się nie zdarzały, ale jak wiecie, życie jest po prostu życiem. I tyle w dzisiejszym odcinku. No oczywiście subskrybujcie nasz kanał i tradycyjnie trzymajcie się.
Jeśli lubisz oglądać Kryminalny Patrol, wesprzyj nasz kanał. Kliknij przycisk Wesprzyj lub w link w opisie pod filmem. To dzięki naszym wspierającym możemy tworzyć nowe filmy. Bardzo Wam dziękujemy.